Cześć, jesteśmy Bujdy na Resorach.
Będziemy pokazywać klasyki i youngtimery,
Zadbane cacka na niedzielne przejażdżki i służące na co dzień gruzy.
wychuchane kolekcje i zapuszczone pierdolniki.
Oglądajcie nas, jeżeli chcecie, bo jak nie chcecie, to nie. Ty, a ciekawe, co jest w tych garażach.
Yeah. Porsche 924.
Siemka, tu Bujdy na Resorach. Możecie się zastanawiać, dlaczego dzisiaj jesteśmy w tak eleganckiej okolicy. Otóż mamy do przedstawienia nie byle jaki samochód, mianowicie Forda Galaxie. Nie, no ale przecież nie tego. Tego! Dzisiaj przyjechaliśmy w odwiedziny do Jacka. Jacek jest, myślę, że dosyć znaną personą w łódzkim środowisku fanów samochodów klasycznych i zabytkowych. Prawdopodobnie jeśli rejestrowaliście w Łodzi czy w ogóle w województwie łódzkim klasyka, to dokumenty musiały przejść przez jego ręce. Mało tego, jak coś uwalił, to na pewno teraz stoi u niego na podwórku.
Pamiętajcie, to jest nieprawda, że jak żółte tablice wrzucacie auto, to że konserwator jest jego właścicielem. Rolki pooglądajcie, bo to jest, wiecie, to jest mit straszny, nie? A ludzie w to wierzą.
Tak, właśnie, swoją drogą, jak chcecie się dowiedzieć, rozwiać różne swoje wątpliwości, możecie też zajrzeć do Jacka na stronę, na kanał, to wiele się wyjaśni.
Zapraszamy.
No, ale póki co, żarty na bok. Skąd ty w ogóle wytrzasnąłeś tego rodzynka?
Z tym autem jest ogólnie taka dość nietypowa historia, ponieważ wiadomo, że najlepiej gruza to się kupuje bez planu. Czyli sobie idziesz, załóżmy przysłowiowa herbatka do snu.
No tak.
Tak.
80-90% klasyków się kupuje przez przypadek.
Odpalasz sobie Marketplace'a i sobie chodzisz.
Mhm.
Marketplace'a odpalasz w Macedonii, drugiego odpalasz w Stanach gdzieś ten i tam się trafia gruz. No i na Marketplace'ie, tam jakichś starych gruzach, jakiś młody gostek wyskoczył z tekstem, że ma po dziadku Forda i ile to warte. No od razu wiadomo, pierwsza informacja, jak to Marketplace Ameryka, żeby cię nie wycięło, to koniecznie zmiana lokalizacji na USA i szybki mail do gościa.
Mhm.
Czyli on wiadomo, jak zobaczył lokalizację, ja zmieniłem swoje miejsce tam na Chicago bądź Atlantę, czyli on wiedział, że jestem miejscowy, czyli odpisał od razu. No bo tak to działa, to bardzo dobra pomoc, bo to tak kupujcie auta w Stanach. I działało to tak, że gość mi odpisał, że on ma po dziadku taki samochód i chciałby sprzedać.
Aha.
I nie miał zdjęć, oczywiście nie miał nic, wiadomo, rozmowa taka, no młody chłopak, bo to wnuk, prawda?
Mhm.
I powiedział, że na następny dzień wyśle mi film.
Wysłał mi film od tego auta i taki z 2-3 minuty, jak po 20 latach powiedzmy, odpalone auto, taki spłowiały różowy lakier i on tak tyłem wyjeżdża powolutku z garażu, prawda? A fotele te oryginalne jeszcze, one były leciutko poprute, ale były w fabrycznych, foliowych pokrowcach. Takich na suwak jeszcze były, tak jak walizka stara tam z PRL-u, prawda? I to świetnie wyglądało, bo nawet te pokrowce, one były takie spękane.
Ale to jak to było? Czy on założył to po latach, czy on w ogóle nikogo tym autem nie woził?
Nie, bo to jego dziadek to używał, on to po zlotach używał. Na aucie była, na przedniej szybie, teraz już tam po detailingu była zdjęta naklejka. W 2020 roku, w 2002 roku to auto było na jakimś zlocie, gdzieś w Atlancie.
Mhm. Aha.
I od tego czasu stał w garażu. Dziadek zmarł i to wnuczkowi zostało.
Mhm.
I to auto generalnie, jak ja ten film mi wysłał, on miał jedną rdzawkę na lewym przednim błotniku, taką dziureczkę dosłownie na pół palca.
Mhm.
A tak to auto było całe w oryginale, nigdy nie malowane, takie spatynowane, różowe, zwykłe, zblaknięte całe. No i dogadałem się, mówię, no kurczę, zapłaciłem za...
Bo to było na południu Stanów, prawda?
Tak, w Georgii. No czyli wiadomo, brzoskwiniowy stan, akurat kolor pasuje, więc brzoskwiniowo-łososiowy pasuje, no nie?
Tak, bardzo odpowiedni.
Stamtąd coś tam się urodził, prawda? To widać po kolorze.
Mhm.
No i kupiłem to auto, ono wyszło de facto bardzo tanio, bo to auto nam wyszło 9000 dolarów. To jest bardzo tanio z Galaksiaka, który był jeżdżący w pełni oryginalnie, w samym zakupie.
Mówimy o samym zakupie. Mhm.
9000 to jest tanio, jak na Galaksiaka, bo to są ceny bardzo niskie, jak za auto jeżdżące w 100% oryginalne.
Mhm.
No i przyjechał do Polski, to jedyna rzecz, tylko użyte wnętrze, pryśnięte z zewnątrz i koniec. On cały jest oryginalny, silnik nieremontowany, nic nie tknięte, zawieszenie nieruszone. On jest cały w oryginale.
Mhm. To zresztą pokażemy Wam, jak się otworzy bagażnik czy drzwi, tam wszystkie wnęki są dokładnie w tym samym kolorze. Wiadomo, jak to wnęki, one nie płowieją. Są oczywiście mniej błyszczące niż nadwozie, no bo ono jest po odpowiednich zabiegach, ale faktycznie widać, że ten kolor taki wyjechał z fabryki. Jakie auto można dzisiaj kupić w takim kolorze? Chyba już żadnego.
No ale każdy prawdziwy facet musi mieć różową furę, no ludzie. Przecież to jest <laughs> oczywiste, no przecież jak można nie mieć różowego auta w dzisiejszych czasach? Zresztą modne.
Oczywiście. Dobra, chodź, zajrzymy mu pod maskę. Wiadomo, Ford miał w tamtych latach różne silniki, z tego podstawowy to był ten Slant Six, taki sześciocylindrowy, rzędowy, ale wiadomo, że do samochodu amerykańskiego z tamtych lat to nie wypada mieć sześciocylindrówki.
No tam 3 coś tam, 3 litra, coś takiego. No herlawe wiadomo.
To nie jest silnik największy, ale za to jest najmocniejszy.
Tak, z tego względu, że w Galaksiaku największy silnik był 5.9, tu jest 5.8, tylko że on miał bardzo duży gaźnik, nawet zobaczcie, tutaj kurczę, odkręcę, to wam pokażę. Oj, o, to są gaźniki, które są tych w Thunderbirda, on jest czterogardzielowy, duży, ta gardziel tylnia otwierana pneumatycznie po osiągnięciu pewnego podciśnienia. Fajny temat, spali strasznie dużo, ale to nie szkodzi.
Właśnie, ale wiadomo, znaczy inaczej, czy z pozycji kierowcy można sobie ten efekt wywołać, żeby otworzyć te dodatkowe gardziele, jak tam, nie wiem, zbutujesz go odpowiednio?
Tak, wcisnąć trochę hamulec i wbić pedał do końca.
Aha.
To wtedy się da, tylko że no paliwo się kończy szybko. No, ma wady.
No właśnie, powiedz o tym spalaniu. Oczywiście to nie jest tak, że w odniesieniu do takiego samochodu ma się jakieś tam oczekiwania, że on będzie oszczędny, ale jako ciekawostka.
Przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, to nie jest tak, że amerykańskie auto pali dużo. Amerykańskie pali dużo, gdy się mu wstawia pedał w ziemię. Jeśli jedziesz spokojnie, powiedzmy do prędkości tych 55-60 mil, to auto w trasie spala do 15 litrów. Jak na technologię i wielki gaźnik to jest bardzo ok. W momencie, gdy w mieście jeździsz bardzo spokojnie, 2,5 dychy, 27.
Mhm.
W momencie, gdy sobie bardzo pozwalasz, 70 litrów zbiornik, 180 km. No to wychodzi 35, 37, ale w momencie, gdy pedał ziemia, pedał ziemia i sobie po prostu korzystasz z tego, co ta pod maską ma. To auto, mówię, no to ma 300 koni, więc takie, no jeszcze sprzed tego kryzysu paliwowego, tam pierwszy był chyba na koniec, początek lat 60. było tam, a później 73. To wtedy się te, tak, tak.
No to była taka, powiedzmy, recesja gospodarcza, a potem ten kryzys paliwowy.
No to jest jeszcze sprzed tego, no to jest plus, że to jednak, kurczę, tego paliwka, no wciąga.
Mm.
No ale fajnie jedzie.
O.
To coś za coś.
Swoją drogą, to jest może opowieść na samochód taki właśnie po 73 roku, zresztą Jacek też takie ma i takimi też na pewno będziemy się swego czasu zajmować, ale Amerykanie sobie z tym kryzysem paliwowym lat 70. w bardzo specyficzny sposób radzili. W Europie wiadomo, samochody stały się mniejsze, bardziej kompaktowe, miały mniejsze silniki, po prostu były oszczędniejsze. Amerykanie, robiąc takie auta jak to i potem jeszcze większe, z silnikami nawet o pojemnościach przekraczających 8 litrów, oni się nagle w momencie wybuchu kryzysu paliwowego obudzili z ręką w nocniku. I fakt, niektóre samochody rzeczywiście próbowali zmniejszać, co zaowocowało tym, że ten Mustang chociażby, taki najbardziej klasyczny tego przykład, który był naprawdę już takim wielkim, opasłym, potężnym muscle carem z wielkim silnikiem, nagle stał się jakąś popierdółką, wyglądał jak Pinto sedan, jakiś taki pokurcz, nie wiem, jak, o, oglądaliście taki stary film Bliźniacy z Arnoldem Schwarzeneggerem i Dannym DeVito, no to stary Mustang jest Arnoldem Schwarzeneggerem, a ten Mustang 2 to jest Danny DeVito, to jest taki brat bliźniak, który w ogóle nie miał się urodzić, tylko z takich trochę zmiotek spod maszyny genetycznych powstał on. Chłodnia widzę nowa.
No nie, no normalne, do tego nie ma gratów. Tu oryginalnie to w tych autach są chłodnice miedziane.
No.
Wiadomo, przewody tak samo, no przewody, zwróćcie uwagę, no przewody ze wzmocnienie z drutem w środku, żeby się nie zapadały.
Mhm.
W przypadku, gdy ta woda mocniej krąży gdzieś tam, żeby te przewody się nie zapadały, jest to w celu poprawienia wydajności.
Ale jak to jest takiej oryginalnej konstrukcji chłodnicy miedzianej to po prostu już się nie kupi dzisiaj?
Znaczy kupi się pewnie, tylko trzeba mocno szukać. Ta chłodnica kosztuje 90-300 dolarów i jest spokój.
Mhm.
I działa.
Aha, bo miedzianą to byś musiał kupić z epoki.
Tak, no bo miedzianych dzisiaj nikt nie produkuje, miedź jest za droga.
Aha, aha, aha.
Kiedyś miedź była tańsza, dzisiaj jest droga i dlatego, ale to we większości aut, czy W różnych samochodach, które gdzieś tam mamy, w niektórych są jeszcze miedziane, te oryginalne, tylko wiadomo, że nawet jak auto ma mały przebieg, ono jest stare.
Mhm.
No sorry, no każda chłodnica ma jakiś prześwit w środku, no miedzianą jest trudniej zregenerować, rozklejanie jej, bo one są lutowane fabrycznie, więc do serwisu one są trudniejsze.
Mhm. Mhm.
Zwykła aluminiowa przecież ma plastikowe boki.
Mhm.
Rozginasz, nowe uszczelnienie, czyścisz ją, składasz, wydajności nie traci. A miedziana no, jest trudniejsza w obsłudze.
Aha. Mhm.
Dlatego no, wydaje mi się, że dla purystów oczywiście, no każdy purysta powie, że mówię, trzeba wsadzić miedzianą, bo tak było w oryginale, no tylko, że no sorry, auto mamy dla siebie czy dla kogoś.
Jasne.
Dzisiaj każdą rzecz do tego auta, czy alternator, właściwie w tym przypadku to bardziej prądnica, no bo to jest, jak zwrócicie uwagę, kształt tej prądnicy, to przypomina generalnie bagietkę taką francuską, <laughs> można by powiedzieć, dość grubą i każdą rzecz do tego silnika się kupi.
Mhm. Mhm.
Wszystko jest dostępne, każda rzecz jest dostępna i dlatego w ogóle to jest plus amerykańskiej motoryzacji, że dzisiaj każdą rzecz, którą chcemy, nawet wytłoczki z podłogi, profile progowe, wszystko jest dostępne, każdą rzecz można kupić.
Mhm. No właśnie, samochód ma, no już dobija do 70, bo to jest 59 rocznik, a wszystkie części w zasadzie są. Oczywiście to są, i to jest w zasadzie najciekawsze, że nie trzeba, oczywiście inna sprawa, tych samochodów wyprodukowano dużo, więc jakby trochę poszukać, pewnie udałoby się znaleźć w dobrym stanie nawet oryginały z epoki, ale najfajniejsze jest to, że oni cały czas zamienniki do tego robią.
Wiecie, to wynika z tego, że wielu Amerykanów jest takich, którzy zatrzymali się w latach 70. i jak dzisiaj w Stanach są wybory, to oni dopisują sobie nazwisko Nixon. I tam zaznaczają Mixa. I ci ludzie naprawdę myślą tak, jak się myślało 60 lat temu, dlatego dla nich są te rzeczy produkowane. Tych ludzi jest bardzo dużo.
Aha.
Jak po Stanach jeździliśmy, z wieloma takimi ludźmi żeśmy się spotykali, to naprawdę ludzi, którzy zatrzymali się w tamtych czasach, jest bardzo duży odsetek.
Aha.
I producenci po prostu ich szanują.
Mhm. Mhm. No właśnie, to jest w ogóle fajne, że tyle tych aut przetrwało, ale był przecież taki czas, właśnie jakoś w latach 70., 80., kiedy tych właśnie dwukolorowych skrzydlaków w pastelowych, mało męskich kolorach czasem, nie postrzegano wcale jako cenne klasyki, tylko to był taki gruz, a to już jest stare, bach, do zgniatary i do pieca.
Znaczy, ja się w sumie nie dziwię z tego względu, że no, to nie jest auto, które pod względem jezdnym jakkolwiek jest z punktu widzenia dzisiejszego Kowalskiego akceptowalne.
Ej, no dobra, ale w latach 70. w Stanach dużo lepiej samochody jeździły? Takie popularne?
Znaczy się to jest tak, jak mam porównanie do Mark V, którą mamy, 70 lata.
A dobra, ale przepraszam, porównujesz kupę do twarożku. To jest samochód popularny, a tamten jest premium, tak powiedzmy.
No nie no.
Ale jakbyś porównał Forda z Fordem, rocznik 5.9 a 7.9.
Znaczy, jeśli byś no to byś połączył z Thunderbirdem. A Thunderbird jest po prostu uboższą wersją Mark V.
to jazda Thunderbirdem będzie lepsza, bo to auto jest bardziej cywilizowane.
Aha. Okej.
Chodzi o to, że te auta stare, te z lat 50., one, umówmy się, no konstrukcyjnie są podobne do tych z lat 70., ale one no, czują wojnę światową.
Mhm.
I w trakcie jazdy to czuć, jak się wjeżdża na jakieś poprzeczne nierówności czy coś, w tym aucie tłucze. To nie są auta super komfortowe, one po prostu są duże, ale komfortowe nie są.
No właśnie, bo amerykańskie auta wtedy i jeszcze później też to były takie all show, no go.
Tak, oczywiście, to się zgadza, tylko że...
Bardzo widowiskowe z zewnątrz, ale pod spodem muzeum.
No ale to przecież chyba o to chodzi.
Nie, ja nie mówię, że o to nie chodzi, ale właśnie nawiążmy do tego, co tam w nim jest pod spodem.
<laughs>
On jest na ramie przecież, prawda?
Tak, to jest najzwyklejsza rama, jeszcze taka, no, generalnie mogę powiedzieć tak. To auto, gdyby zdjąć z niego nadwozie, to de facto są to lata 40.
Mhm.
Lata 30., koniec lat 30. nawet ramowo. Wiadomo, że to nie jest Ford T, no bo jednak zawieszenie, mimo wszystko, no tu są z przodu sprężyny, no to jednak jest to gdzieś tam do przodu trochę, ale de facto Amerykanie konstrukcyjnie nie zmienili sposobu produkowania podwozi od początku, od połowy lat 30., powiedzmy od końca lat 30.
Mhm.
do początku lat 80., do końca lat 70.
Mhm.
Nie zmienili. To wyglądało tak samo.
Mhm.
Po prostu była sprężyna zamiast resora, jeśli było lepsze auto, jeśli był to jakiś tam, nie wiem, niższej marki, niższej jakości Oldsmobile czy tam Pontiac, no to sprężyny. Zostawały wtedy resory.
Aha.
A jak auto premium, to pchali sprężynę.
No tak. Czyli tutaj po prostu z tyłu mamy klasycznie sztywny most i wielopióro.
Tak.
Mhm.
Dlatego po prostu mówię, nie jest to super wygodne niestety, ale no kurczę, no takie auto, umówmy się, no nie znam kogoś, kto szuka sobie różowego klasyka po to, żeby bardzo komfortowo <laughs> nim poruszał się po mieście. No nie, to nie po to jest.
Właśnie, wspomniałeś o wycieczce do Mongolii.
<clears throat>
Ten samochód by tam na pewno dojechał. Pytanie, czy ty byś dojechał i byłbyś szczęśliwy.
A, w 2027 jest Mongol Rally, w którym będziemy startować ogólnie.
<laughs>
Będziemy jechać Ramvanem naszym. Dojedziemy, wydaje mi się, że dojedziemy, a generalnie to jest tak. Te auta są bardzo fajne na highwaya. Jeśli byśmy tym samochodem mieli zacząć trasę w Chicago, skończyć w Santa Monica na końcu 66, dojedziemy tam niezmęczeni.
Mhm.
55 mil, tempomacik, nie dotykamy gazu i on spali 15 litrów benzyny. Tu nie wyjdzie więcej. Aczkolwiek to jest tylko auto na trasę, ewidentnie na trasę. Po mieście ciężko się jeździ, nie ma wspomagania, bo wiadomo, było trzeba dopłacić $30.
Mhm.
Tylko oczywiście wtedy ta dolar miał trochę inną cenę. No, kiedyś za $30 to się kupowało kawalerkę. To trochę <laughs> inny był przelicznik. A tutaj w przypadku tego auta no jednak manewrowanie po mieście to jest trudniejsze. Ta duża kierownica trochę pomaga, no ale no trochę.
Mhm.
Poza chłodnicą, odświeżeniem lakieru, nową tapicerką, coś jeszcze robiłeś przy tym aucie? Coś było potrzebne?
Nic, zero, to auto jest nietknięte. O, założone są lusterka tutaj, bo to auto fabrycznie miało jedno lusterko po stronie kierowcy zaczepiane o szybę na słupku chromowanym.
Aha.
Ale była wersja, nie, na tym słupeczku ona była na taką zakładkę, było na dwie śrubki montowane, ale a były wersje Galaxy z lusterkami tu, z takimi.
Tu na fletnerku? Aha, aha.
I one były kupione właśnie po to, żeby wyglądało to tak jak wersja, no ładniejsza po prostu, no umówmy się.
Mhm, mhm. Aha. A powiedz jeszcze o zakupie, bo mówiłeś, że trzeba było najpierw zmienić sobie lokalizację, żeby sprzedający w ogóle chciał nawiązać rozmowę. Jak potem okazało się, że nie jesteś z Atlanty, tylko z Lodz, Poland, to co on na to?
Nie no, zero problemu. Jak konkretna rozmowa, no to jemu już nie robiło to różnicy.
Okej.
Poza tym mówię, to co jest podstawą, no ja zawsze jak auto gdzieś tam, oczywiście nie zajmujemy się tym gdzieś tam zawodowo w ogóle, to jest bardziej hobbystyczna rzecz, ale nauczyłem się już, że jeśli chcemy kupić auto w Stanach, lokalizacja USA i od razu pierwsza rzecz, trzeba gościowi podrzucić swój profil na fejsie, im więcej komentarzy, tym lepiej, im więcej starych gruzów na nim, to lepiej, to on od razu zaczyna ufać.
Mhm. Teraz jeszcze jest taka kwestia, o której już się tu zastanawialiśmy poza kamerą wcześniej. Czy lepiej taki samochód samemu mieć, czy lepiej mieć sąsiada, który ma taki samochód?
To jest tak, jeśli przejeżdżasz dużo kilometrów miesięcznie, dużo nie ma cię w domu i cały czas pracujesz i nie masz na to czasu, to lepiej, żeby miał sąsiad. W momencie, gdy samochody są gdzieś pasją człowieka i esencją jego życia,
Ewentualnie jego pracą, tak jak w twoim przypadku.
tak, tak, znaczy ja bym połączył to z esencją i <laughs> bym to chyba złączył jednak, więc to jednak chyba mieć, bo oczywiście sens posiadania takiego samochodu jest absolutnie zerowy, bo to jest ani wygodne, ani jakieś tam super szybkie.
No tak.
Co prawda nie psuje się, nie generuje kosztów, więc to nie jest z drugiej strony problem.
Gdyby to miało sens, to my byśmy tu nie byli. Ani ty, ani my.
Nie no, przecież no, ogólnie tak.
<laughs>
W momencie, gdy kupujesz samochód osobowy i zadajesz sobie pierwsze pytanie, nie wezmę go, bo on nie ma dużego bagażnika, to ten zakup już jest za pomocą mózgu, więc on jest niefajny.
Tak, to już jest zakup rozsądkiem.
To jest niefajny zakup.
Mhm.
Zakup niefajny, zakup taki naprawdę prawdziwy powinien być wtedy, że on nie ma bagażnika, ma duży silnik, będzie dużo palił i nie da się nim jechać, ale biorę. To jest prawdziwy zakup. To jest dobry samochód, który naprawdę człowiek chce. Czasem lepiej, żeby auto z marzeń młodości jednak do końca życia zostało na plakacie.
Bo te auta troszeczkę, szczególnie muscle cary, one trochę rozczarowują, bo te auta to jest zwykły samochód, który się nie prowadzi w żaden sposób, z włożonym wielkim silnikiem, którym jeszcze buja. I o ile na przykład auta już z początku lat 80., czy nawet Korwety, czy jakieś tam inne Transamy, czy coś, te auta jeżdżą normalnie z punktu widzenia nawet Europejczyka, no powiedzmy akceptowalnie. W jaki sposób akceptowalnie? No to stare muscle cary nie. I ludzie często, którzy takie auto całe życie o nim marzą, kupują sobie bez wcześniejszej jazdy, bez zapoznania się z nim, to później jest wielki kwik, że co ja kupiłem, tym nie da się jeździć. I to później stoi.
No tak. Z Fordem w tamtych latach, jak zresztą właściwie z każdym amerykańskim samochodem, to jest taka specyficzna historia. Galaxie tak na dobrą sprawę nie był osobnym modelem. Kiedy pojawiła się na nim ta nazwa, to była to kolejna, wyższa wersja wyposażenia nadwozia, które było znane już wcześniej. Ci z Was, którzy znają się na amerykańskich samochodach, mogą od razu powiedzieć, nie no ale jak nadwozia? Przecież to nadwozie było tylko od końca rocznika 58 do końca 59. Tak i jednocześnie nie. Dlatego, że Amerykanie robili tak, że jedna generacja danego samochodu, czyli te same bebechy pod spodem, te same silniki, one miały co roku inne nadwozia. I trudno powiedzieć, czy to był wymóg tak szybko zmieniającej się mody, czy tego chcieli klienci, czy może to właśnie producenci tak bardzo te mody dyktowali, tak silna była konkurencja na rynku, że oni potrzebowali te samochody, to tak jakbyśmy, nie wiem, dzisiaj robili im co roku facelifting. Wiadomo, że we współczesnych realiach auto trafia na rynek, pobędzie sobie na nim tam ze 3 lata, po 3 latach się robi facelift, żyje sobie następne 2-3 lata, bach, nowy model. Nie, w Stanach wtedy samochody wyglądały co roku inaczej. To nie musiały być jakieś drastyczne zmiany, ale były widoczne. Na przykład Ford Fairlane 500 wcześniej miał pojedynczy reflektor, ale w roczniku 58 stały się modne reflektory podwójne, no więc Fairlane 500 Galaxie, jako ta nowa wersja wyposażenia, ma już reflektory podwójne. Oczywiście wszystkie Fairlane'y miały wtedy podwójne i tak naprawdę od Galaxie różniły się galanterią, tym, że na przykład miały jednokolorowe nadwozie, a nie dwukolorowe. Galaxie miał też dołożony ten słupek C, stylizowany podobnie jak w Thunderbirdzie. I wszystkie wersje Galaxie miały taki słupek, wszystkie z wyjątkiem jednej. Ale żeby do tego dojść, to powiem Wam, jakie w ogóle były wersje nadwoziowe tego samochodu. Bo był tak, dwudrzwiowy sedan, czterodrzwiowy sedan, taki jak ten, dwudrzwiowy hardtop, czterodrzwiowy hardtop, czyli też długie nadwozie, czterodrzwiowe, z podobnym profilem dachu, tylko że szyby się chowały w drzwi razem z ramkami.
Kabriolet zwany Sunliner z miękkim dachem i największa gwiazda tego całego zestawienia, czyli Skyliner. Nie pierwszy w historii, ale jeden z pierwszych samochodów, który był kabrioletem ze sztywnym dachem, który składał się i chował w bagażniku. Oczywiście dzisiaj to już nie ma wielkiego znaczenia, którego z nich się ma, bo gdyby tak, mając takie auto, gdyby chcieć być fair wokół wszystkich, którzy go oglądają, to trzeba by wozić w schowku duży zapas jakiejś maści na nadciągnięte mięśnie szyi na przykład, bo ludzie się po prostu w takim tempie za nim oglądają. Skyliner pewnie robiłby jeszcze więcej szumu wokół siebie, bo jakby na przykład na zlocie uruchomić ten cały mechanizm opuszczania dachu, to dopiero byłoby zjawisko, ale i tak jest spektakularnie, musicie przyznać. Rocznik 59, jeśli chodzi o amerykańskie samochody, jest jeszcze wyjątkowy pod takim względem, że to jest ostatni rocznik dla skrzydlaków. Te skrzydlate tylne błotniki zaczęły się rozwijać tak powiedzmy od roku 55, tak na dobrą sprawę. Swoje apogeum osiągnęły właśnie w rocznikach 57, 8, 9, a potem nagle w roku 60 pojawiły się nowe modele, nowe roczniki z takimi już typowo pontonowymi karoseriami. Nie dlatego, że nagle klientom one się znudziły. Amerykanie, którzy przez długie, długie lata traktowali kwestię bezpieczeństwa jak jakiś głupi komunistyczny wymysł, nagle doszli do wniosku, że kurczę, te wystające elementy to jednak mogą być trochę niebezpieczne, więc zrezygnowali z jakichś emblematów w kształcie pocisku na masce, z takich rogów z kłami, takich wiecie, co się wbijały w pieszego, rozrywały go na strzępy, krew bryzgała wszędzie, z tych właśnie okazałych stateczników, które tych samych pieszych rozcinały w pół jak miecz samurajski. Dobra, rozpędziłem się. Chodzi o to, że jeśli chcecie mieć skrzydlaka, to 59 rocznik to jest ostatnie, w co powinniście celować. Ale najpiękniejsze jest to, że żeby mieć skrzydlaka, nie trzeba było kupować Cadillaca, nie trzeba było kupować Lincolna. W zupełności wystarczył samochód dla takiego zwykłego amerykańskiego Johnsona, nawet prawda, z południowych stanów, które uchodzą za te biedniejsze. Ford, Chevrolet, przecież to były samochody takie zwyczajne. Oczywiście tu jest taki, jak na Forda, top of the line, bo to jest ta wersja Galaxy, ale jednak nadal jest to tylko Ford. I tak jeśli chodzi o Fairlane'a 500 Galaxy, to te skrzydła z tyłu wcale nie są jakieś najbardziej okazałe. Jeżeli porównacie ten samochód z jego najbliższym konkurentem, czyli Chevroletem Impalą z tego samego rocznika, no to zobaczycie, co mogło być tam. Wiecie, gdyby postawić tego obok Impali, no to faktycznie można by się zastanawiać, a nie, faktycznie, dobra, w Impali, nie wiem, większe te skrzydła, fajniejsze, to jest wszystko rzecz gustu, ale dorwać coś takiego dzisiaj w takim stanie, to jest jak wygrana na loterii. A, tu w ogóle potknąłem się ręką o ten znaczek. To jest też pewnego rodzaju ciekawostka, bo zanim wprowadzono właśnie tą linię modelową Galaxy, to Fairlane był też sprzedawany w wersji Victoria i te literki V tutaj właśnie na tych znaczkach na przednich błotnikach mają literę V nie jak V8, bo wtedy V8 było już w samochodzie tej klasy czymś normalnym. To właśnie oznacza tą linię wyposażeniową Victoria. Tylko że to już nie jest Victoria. To tak naprawdę nie ma z Victorią już nic wspólnego, ale albo ktoś to przeoczył, albo uznali, że nie, to jednak fajnie wygląda, to niech sobie już zostanie.
Za każdym razem, kiedy widzę tak utrzymanego amerykańskiego klasyka, momentalnie dostaję budyniu w kolanach i zastanawiam się jednocześnie, co też takiego ludzie widzą w tym gównie na kołach, które w tym samym czasie wyjeżdżało z FSO. No ale co tam komu w duszy gra, nie mnie oceniać, jedni lubią Bacha, drudzy bułgarskie techno. Tym kijem w mrowisko kończymy na dziś. Pamiętajcie, że jeśli macie jakieś fajne klasyki albo malownicze graty, dawajcie nam znać, przyjedziemy, pogadamy, sfilmujemy i pójdzie w świat. No chyba że to będzie gówno z FSO. Dzięki, to były Bujdy na Resorach. Widzimy się za tydzień. Na razie.